Sprawdzanie, czy mnie widać. E, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Jest to numer, e, jest to vlog numer dwanaście, z tego co pamiętam. E, dzisiejszy vlog będzie poświęcony unboxingowi Tomb Raider, najnowszej mm, części, która właśnie przed chwilą do mnie przyszła. Także zaraz zobaczymy się tak, żebyście widzieli, co ja tam od, odpakowuję. Także po cięciu wracam, wracam do Was. Okej, słuchajcie, także lecimy po kolei. Eee, co my tutaj mamy? Tu mamy jakąś kartałkę, już patrzę, co w niej jest. Eee, a jakiś tam paragon. Tak czy tak się pewnie nie doczytacie. Okej. I mamy samą Larcie. Ja, słuchajcie, w ogóle tego nie przeglądałem, więc ja nie wiem, co tutaj jest. Mamy tutaj Larkę. Eee, ogólnie jest po angielsku, bo mi gram kropka p l napisał, że będzie po angielsku. No więc jest po angielsku. Co tutaj ma? Ja wam przeczytam, słuchajcie. A survivor is born. Experience the intense origin story of Lara Croft and her ascent, ascent <clears throat> from a young woman to hardened survivor. All new raidings experience, mm, visceral <laughs> combat, uh, dynamic uh, traversal, traversal, environment puzzles and tomb to explore. To są jakieś zdjęcia, ale nie będziecie widzieć ze względu na jakość, przepraszam was za to. Fight to life, Lara must <clears throat> use every an ounce of physical and mental for coś tam to overcome possible odds on Yamati. Nie wiem, co to jest Yamati. Survivor as a team, plays a variety as of multi multiplayer modes and as Lara's shipmates or Yamati's scavengers. Tak, to jest w każdym razie, z tego co wiem, to jest tutaj multiplayer i tutaj jest w tej edycji Survive. To nie jest ta najlepsza, bo niestety tamta została wyprzedana, że tak powiem, zanim zdążyliśmy ją zamówić, no nieważne. I teraz tak, yy, co zawiera? No może już od razu będę na polski tłumaczył. Zawiera yy, larkę, wiadomo, yy, dwustronną mapę i plakat, artbook, yy, dziesięć ścieżek dźwiękowych, jakiś pak yy, broni do Hitman Absolution i wodoodporny jakiś tam woreczek, nie wiem. No i wiadomo, na Steamie i tak dalej, jakieś tam Radeony, nie Radeony. E, dobra, słuchajcie, jakoś to trzeba otworzyć teraz. Hmm. Wiecie co, jak ja zdejmę tę folię, albo nie, czekajcie, ja to spróbuję. Nie, ja to muszę, wiecie, na nagraniu chcę.
Nie wiem. A bo dobra, grzebieniem, słuchajcie, spróbuję. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Czekajcie, ja, ja sobie tu postawię gdzieś ten. Nie, no nie mam jak postawić. Ale zrobię tak, o, może teraz mi wyjdzie. <laughs> Nie, słuchajcie, to jest żart, będziecie się ze mnie śmieli, nie. Muszę znaleźć coś innego, czekajcie, zaraz do was wrócę. Okej, jestem, słuchajcie, długopisem otworzyłem. Jakie to śliskie to opakowanie. Dobra, i teraz jak to otworzyć? Kolejne jakieś wyzwanie dla mnie. Wiecie, już, już zagadki Tomb Raidera przy otwieraniu. Aha, tutaj jak książka, dobra. Wow. Co my tutaj mamy? Mm, coś po angielsku, po włosku. Merci, danke, grazie, grazie, bla, bla, bla. Mm. A, tu y, jakieś kody, jakieś kody, czekajcie. E, thank you for bla, bla, bla. Dziękujemy za zakup tego, specjalny bonus dziesięć tych ścieżek atmosfery, <laughs> że znaczy mm, klimatycznych, jakiś tam, jakieś tutaj zdjęcie Lary i jakieś tam coś tam, coś tam. E, dobra, i co my tutaj lecimy dalej? Mm, mamy tutaj samą Larkę, samą grę. E, co ty, e, przy-, przygoda się coś, coś tam rodzi. Turning point, tak sobie, b, b. Doświadcz, doświadcz przygody Lary jako młodej kobiety, która tam, wiecie, staje się potężna. E, fight to life. Aha. E, mhm. Okej. No i to wiadomo, wymagania też z przodu. Zaraz, słuchajcie, ją otworzę, zobaczę, to tutaj jest ta mapka, tylko czekajcie, żeby tutaj jakichś kodów nie było. A, jest! To coś, fajne. No co to, latarka jest, czy co to jest? Co to jest, słuchajcie? Słuchajcie, w ogóle ja nie patrzę, czy ja wam dobrze ten... Mm, kameruję to. W ogóle sorry, ale to jest moja kołdra. <laughs> Wiem, z Supermanem i tak dalej, straszne. Czekajcie, dobra, po kolei. To to sobie otwórzmy. Mm. A, nie wiem, genialne. Nie ma taka masy, więc mi nie pomoże. Czekajcie, sorry, że tak krzywa kamera będzie, ale musicie mi wybaczyć. Przynajmniej wiecie, jest spontanicznie, nie jest jakoś sztywno, nie? Ale ładnie pachnie nowością. Domyślam się, że to było, pewnie było gdzieś za granicami Polski tworzone, więc... Hmm, czekajcie sekundę, będziecie mieli ciemność. Widzicie ciemność teraz. Mhm. Aha. Nie, już słuchajcie, nie wiem co to jest. Dobra, to mamy tak. Tutaj mamy... Słuchajcie, pachnie jak te... Mm, buty ze sklepu. <laughs> Wiecie, te takie plastikowe.
Co to jest w ogóle? Ja nie wiem. No nie, to jest jakaś torebka z motywami z Larki, nie? Ale... Nie wiem, nie wiem do czego to służy, nie wiem, do przechowywania czegoś czy coś. Coś takiego mi się zdaje. Nie wiem. Słuchajcie, już, już to zepsuję zaraz. I tu jeszcze jakiś sznurek jest. Słuchajcie, mamy trzy minuty, ja nie wiem jak ja to... Nie wiem co to jest. Dobra, najważniejsza jest w sumie larka, w sumie larka, nie? Mamy tutaj artbook i plakat, także czekajcie, zaraz wam plakat rozłożę. Okej, i tutaj mamy wyspę Yamati. Aha, no to już wiem, to Yamati to jest nazwa tej wyspy, nie będziecie za bardzo pewnie widzieć tutaj. Ja to słuchajcie, w sumie tego nie będę czytał, tylko tak pokażę wam szybko jak to wygląda. Ja sobie to, jak będzie mi się instalowało, to ja sobie to wszystko tutaj luknę. Tutaj mamy plakat z Larką. Myślałem, że będzie większy, szczerze. To jest ten słynny widok na, na to wszystko. Słuchajcie, jestem tak podekscytowany, naprawdę. I jakoś tak dokładnie... A, już źle, już źle złożyłem, oczywiście. Jakoś tak dokładnie rok temu, pamiętam, robiłem unboxing z Mass Effecta. Więc no... Fajne wspomnienia. Co my tutaj mamy? Artbook. No też jak z Mass Effecta podobny. Ja słuchajcie, nie patrzę, tylko tak yy, dosłownie tak raz, dwa, trzy wam pokażę. Dopiero sobie potem przejrzę. Yy, żeby wiecie, tego nie pamiętać, bo ja nie lubię takich spoilerów. Ja sobie podczas obiadu czy coś mm, mm, to sobie obejrzę na spokojnie, także ja tylko tak na ślepo szybko te kartki przewracam. Nie patrząc na nie właściwie. Tylko patrzę w obiektyw kamery. Znaczy, no wiecie, w ten tam obrazek. Pyk, pyk, pyk. Mam nadzieję, że nie jest za daleko, że coś tam widzicie. Sorry, ale ten vlog jest bardzo na szybko, bo ja już nie mogę doczekać tej larki, żeby zagrać. Być może dzisiaj nagram... Słuchajcie, to są dwa pistolety? Jo, albo właśnie, bo tu ma się wyjaśnić, skąd Lara ma dwa pistolety. W każdym razie być może nagram dzisiaj też jeszcze pierwsze wrażenia z tej gry, ale to słuchajcie, nie obiecuję, bo wiecie jak to ze mną jest. Nie wiem co, słuchajcie, co to są za ludzie, jak jacyś dziwni. Czarne kartki, dobra. Okej, yy, także artbook ten i czy, yy, sama larka, także znowu słuchajcie, powalczę z folią i zaraz do was wracam. Okej, także otwieramy. Takie strasznie, yy, że tak powiem, delikatne te pudełka. Są w ogóle, tak pachną inaczej niż te wszystkie nasze polskie. No to wiadomo, sam krążek z płytką. Czekajcie, zobaczę, czy tu nie ma kodów, także moment. A, chociaż tak czy tak pewnie ten vlog się pojawi po tym, jak ja... Dobra. Mm, tu jest książeczka. Nie wiem, co tutaj jest pewnie... Ale gruba książeczka. Ja nie mogę. Strasznie. Dobra. Tutaj mamy jakieś coś tam... Czekajcie. Kodziki wszystkie.
E, moment. Tak, tu jakaś larka, coś tam, że... Aha, to są te paczki broni e, do tego Hitmana całego. I co my jeszcze tutaj mamy? Aha, to jeszcze jakieś kartałki. Okej. Dobra, słuchajcie, bo się czas kończy. Aha, tutaj też są jakieś kody. Nie wiem, co to tam jest. Tam jest kod w środku, więc tam nie ma. Słuchajcie, także ja tutaj kończę ten, tego vloga. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się odcinek podoba. Zachęcam do komentowania, cesarzowania i subskrybowania. Yy, wiem, że było mało mojej twarzy, więcej Larki, ale słuchajcie, Larka jest yy, głównym, yy, głównym yy, bohaterem dzisiejszego vloga. Także szybko wam jeszcze tutaj zrzucę, co tutaj jest z tej Larki. O nie, kody jakieś. No wiadomo, opakowanie. I jeszcze to. I jeszcze, o, to, dobra. Także dzięki za oglądanie i cześć. Sorry za chaotyczny vlog.